Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym epizodzie tej serii. W poprzednim odcinku bardzo się obsrałem tej wojny z Osmanem. Okazało się, że w ogóle niepotrzebnie, więc przeleciałem sobie 12 lat minęło od poprzedniego odcinka chyba. Trochę ogarnąłem ten kraj. Mówię trochę, nadal jakaś tam pożyczka została. Nadal tracimy, ale tracimy dużo mniej, bo tylko jednego dukata zamiast chyba 20, nie? Trochę pobustowałem tam prowincji na Syberii, trochę tutaj coś ogarnąłem i stoczyłem wojnę z Rygą. Jak widzicie, że Ryga jest nasza. I stoczyłem również wojnę ze Szwecją i Danią. Od Danii wziąłem tylko hajsy, a od Szwecji wziąłem tu Aland, Sztokholm i oczywiście najważniejszą prowincję, czyli Dalaskogen. Jeszcze zrobiłem sobie wojnę z tymi gałganami, ale nic nie brałem, bo się okazało, że oni są częścią cesarstwa. Gdzie ta mapka jest? Gdzie ta mapka jest? Chyba na Diplomatic. Nie, gówno. Political, tak. Oni są częścią cesarstwa, tak samo jak Teutoniki, ale Dania nie jest. Czyli to... Ale plan jest generalnie taki, że muszę te prowincje cesarstwa usunąć. Czy to się wiąże z wkurzeniem tego cesarza? Wiąże się niestety, a cesarzem są Austriacy, ale mój plan jest taki chytry i niecny, tylko niepotrzebnie brałem od nich hajsy i repsy, no ale spoko. Nie ma problemu, zrobię sobie jakieś tutaj claim jeszcze, żeby to nie przepadło. Że po prostu mam z nimi do 604. No to spoko, powinno tak być, że w tym momencie wypowiadamy wojnę też Osmanom, że no dokończę, bo kurwa motam się jak głupi. Dokończę, że tak, wypowiadam wojnę Osmanowi, nie? Austrię do tej wojny wołam, Austria jest zajęta tą wojną ze mną i z Osmanem i czekamy do tego, aż się ten pokój skończy i atakujemy wtedy tych Liwończyków, bo po prostu wtedy Austria nie odpowie. Dodatkowo Otomanie toczą wojnę z Timurydem. Timuryd chyba chce od nich wszystkie swoje etniczne ziemie. Oni odnowili swój sojusz z Gazikumem, więc nie ma żadnego problemu w ogóle z nimi. Węgry są cały czas w upadku, sojusz nasz będzie musiał być niedługo chyba odwołany. I mają technologię gorszą od nas, więc lecimy na nich. Austria oczywiście odpowiada. Mój cel tej wojny to myślę, że Teodor, Konstantynopol na razie nie będziemy się pchali. W kolejnej wojnie sobie go zabierzemy spokojnie. Więc zaczynamy tą wojnę, lecimy. Dzisiaj mam nadzieję, że nie będzie problemów żadnych z prądem. Tak jak to było, weźmy, idźmy na razie na ten Gazikum. Oczywiście tutaj gdzieś, oni na razie nie dołączyli, ale już dołączyli, więc ten Gazikum szybciutko z tej wojny wyłączymy za hajsy po prostu i No, czyli kolejna pożyczka, ale spoko, bo na tej wojnie z Osmanem trochę się hajsowo odkujemy, nie? Mam nadzieję, że one nie mają przejścia przez dawaj szybko na ten Konstantynopol. I ktoś nam tu będzie wybuchał oczywiście. Krymeńczycy. No to dobrze, bo tam akurat tą jedną 34 sobie zostawimy. No, pisze ktoś do mnie, no ale dobrze, że miałem wyłączone dźwięki, nie? Zobaczymy jeszcze tak z tymi technologiami tutaj stoimy, bo czy możemy sobie pomóc w obleganiu tych fortów? Oczywiście, że możemy. Oni od razu już tam poszli, patrzcie, na Austriaków, czyli my zdobywamy ten Konstantynopol i idziemy pomóc Austriakom, bo oni sobie na pewno nie dadzą z nimi rady. A jak oni sobie nie dadzą z nimi rady, to oznacza to źle dla nas. Oni już są na żółtym koniu, więc bardzo dobrze. Bardzo dobrze. I jeszcze jedna... Ej, ty, stój tu jeszcze, Boże kochany, jakie to jest durne, przecież stałem tam. Przejście chcą od nas Timuryjczycy. Oczywiście, że tak. To są nasi sojusznicy w wojnie, więc jak najbardziej przejście im dajemy. Musimy kontrolować tutaj, jak przemieszczają się wojska osmańskie, żeby się nie wbić czasami naszą tą 34 w ich jakieś 60 tysięcy, bo to będzie oznaczało niechybną przegraną. No i lecimy, lecimy, lecimy w nich. Dobra, 21 tysięcy. Gdzie oni idą? Gdzie oni lezą? Do Szerem, czyli tutaj. Fajnie było, jakby tam nie było żadnych rzek, ani niczego takiego. Nie zdążymy ich dojechać, nie zdążymy dojechać, ale oni idą do Bośni, a ci idą do tego, tych też nie zdążymy dojechać. Dobra, gońmy tą 21. Kurde, no nie zdążymy. Nie ma szans w ogóle. Nie ma szans żadnych. A, są szanse pierwszego, a oni drugiego. Dobra, więc patrzymy na tą bitwę tutaj, jak ona się rozwiąże. Czy ciśniemy ich? Ciśniemy ich pięknie. Dobra, Lakia zdobyta, więc ten Gazikumus tej wojny możemy spokojnie myślę, że wyłączyć. Dodatkowo staniemy sobie tutaj w tej Gruzji i oni już... Jak to? Jak to 0%? Przecież... Aha, bo oni przez Mazandaran są zdobywani cali. No to okej, spoko. Eliminujemy tutaj tą armię ich. Nikt tu nie zdążył dojść. Czy zdąży, bo zobaczcie jakie straty, 4000 do 10, ale zdążyli tutaj wbić. Mają całe szczęście minusy i to minus 2. Zobaczymy, jak to wygląda teraz. Wpierdol chyba soczysty, nie? No, zdążyli też uciec. Dobrze, dobrze, dobrze. Master of Means zmarł. Czyli tą 34 od razu idziemy na Edirne, żeby zablokować ich dostęp przejścia na kontynent. Bierzemy typa tutaj od taksu. Niech będzie. Niech będzie. I lecimy, lecimy z nimi dalej tą wojnę elegancko. Bardzo dobrze to idzie, bardzo dobrze po mojej... Aha, oni już wzięli tutaj z nimi, więc cofamy się tutaj na ich stolicę. Tylko ich stolica pada i po prostu lecimy dalej z nimi, nie?
A co się stało jeszcze? Finlandię zaczęliśmy anektować, tylko że w związku z tym, że zdobyliśmy dla nich ten Sztokholm i coś jeszcze, no ten Sztokholm to Dalaskogen i te inne prowincje, ten progres się zmniejszył z 88% do 50 paru, ale to sobie spokojnie będzie trwało. Spokojnie będzie sobie to trwało i to się kiedyś tam skończy. Oni idą swoimi... O, Global Trade się pojawił. Ciekawe gdzie, na pewno nie u nas. Lakia zdobyta, ale nie wiem, z jakiego powodu nie pauzuje mi się gra na zdobywaniu fortów. Muszę to sprawdzić następnym razem, jak zdobędę coś, na przykład tą Synopę. O, a na Saloniku się pauzuje. No, nie wiem, idziemy ścigać te wojska osmańskie, żeby ich po prostu pocisnąć. Dalej, co tam? Ten typ, który przed chwilą zatrudniliśmy na Mumrze. No dobra, okej. I kogo mamy? Od National Unrestu. Pięknie, Boże kochany, jak dobrze. Jak dobrze. Trabzon zdobyty. Nie, wszystko się pauzuje elegancko. Oni idą do Góry, czyli tutaj. Czyli poczekamy na nich na kłódkę i pociśniemy tą górę i od razu na ich fort idziemy w Synopie. Możemy coś oczywiście jeszcze zrobić. Religious Advancement Act. Nie. Na pewno nas to nie interesuje. Jeszcze sprawdźmy z ciekawości, gdzie się to odpaliło, nie? Pewnie w Londynie. No pewno, że tak. U nas to jakoś tam, ale jakoś tam wzrasta, czyli dobrze, nie będziemy musieli boostować prowincji, nie będziemy musieli tracić naszych cennych punktów. Tylko kontrolujmy, gdzie oni idą. Do Bekeszu, więc dobra, już pociśnijmy tych gałganów, buntowników naszych sojuszników. Do Temeszu, do Temeszu, do Temeszu, gdzie ten? Tutaj. Tutaj. I pięknie dojedziemy ich na kłódce. Mam nadzieję, chyba że zdążą uciec. Nie zdążyli, są na minusach. Są na minusach. Zdążyli uciec. Dobrze. Dobrze jest, dobrze jest. Ciśniemy dalej. Tutaj mi się wydaje, że możemy ten fort teraz zdobyć w tam, no tam na południu, nie wiem, jaka to jest. Tutaj oczywiście oni zdążyli uciec, chociaż była ikonka bitwy, no ale chuj tam. Chuj tam, że była ikonka bitwy, nieważne, nie? Tak zdążyli uciec i tak. Bardzo mnie to cieszy, że ta wojna tak wspaniale, wspaniale przebiega. Kiedy mamy ten pokój z nimi? 4 lata jeszcze, czyli będziemy mogli jedną armię oddelegować. Tutaj mamy jakichś buntowników litewskich, którzy zaraz przejdą na nasze tereny. Nie bierzemy żadnej idei na razie. Wiadomo, jak to się oczywiście kończy. Tutaj zdobywamy to szybciej niż powinniśmy. Oni, patrzcie, zdobywają tutaj to, żeby móc sobie przechodzić, ale spokojnie, to nie ma żadnego problemu. Teacheresk sobie wybuchli, dobra, więc tutaj to 18, dobrze stoimy, tą armią tutaj jedną i możemy z Kazikumem już chyba pisować. Dokładnie tak, bierzemy 170 dukatów, bierzemy repsy i bierzemy odwołanie tego sojuszu.
Okej. Dobra, i jak tam Osmanie stoją? Jeszcze z Nadżdżem tą wojnę toczymy, ale to żadnego problemu. Wygrywałem tą wojnę z Timurem. Dziwne, no ale okej. Niech będzie. W tym Ticzoresku zaraz powinniśmy tutaj elegancko pocisnąć. Poszli sobie do Konstantynopola i greccy separatyści, że tu wybuchli, więc okej. Okej, tą prowincję sobie tutaj odbijasz elegancko. Konstantynopol odbili. Nawet nie chcę wiedzieć, ile oni tam mieli procent tego oblężenia, nie? Nawet nie chcę tego po prostu wiedzieć, nie? Bez kitu. Bez kitu. Nie chcę tego wiedzieć, nie? Weź zdobądź tą już. No właśnie to zdobądź. I ciśnij, ale nie przez Edirne, chłopie, nie bądź głupi. Ciśnij normalnie tędy, nie? Ciśnij normalnie tędy. I tyle. I tyle. Agresywna ekspansja jak wygląda z państwami europejskimi? Dobrze wygląda. Z Austrią 0, wszędzie 0. Z Czechami to się nawet nie przejmuję, bo to nie ma najmniejszego sensu. Austriacy tutaj zdobywają. Elegancko Synopa padła, czyli dawaj na Ankarę w tym momencie, panie kochany. I ty tą 34 też idziesz na Konstantynopol. Bez sensu. Lepiej iść tutaj goń tych gałganów, gdziekolwiek oni zmierzają. Stoją w miejscu, więc bardzo dobrze, bardzo ładnie. Nie będziemy zużywać tych punktów na oblężenie, bo <laughs> no kurwa, oni są niesamowici, nie? Są po prostu niesamowici. Siege of Wilno. No właśnie. No właśnie tego się obawiałem. Oni zdążyli uciec, ale spokojnie może damy radę tutaj pocisnąć. Myślę, że to jest też idealny moment, aby nie kontynuować naszego sojuszu z Węgrami, bo oni są bezużytecznym sojusznikiem, nie? Nitra się wyzwoliła, no Boże kochany. No żal. Żal, po prostu jedno słowo opisujące dokładnie, co się stało w tej rozgrywce i co reprezentują sobą Węgrzy. Ankara padła, więc weźmy się nie przejmujmy tymi 8 tysiącami tutaj i po prostu idźmy pocisnąć tych gałganów w prowincjach litewskich. Dobra, nie bierzemy z nimi tego na razie. I jeszcze Chorwacja się wyzwoliła. Nie, no nie, nie, nie. To jest żenada i to jest żal. Po prostu poprawiamy relacje z Austrią, aby z nimi ten sojusz utrzymać. I dalej kontynuujemy tą wojnę. Już jest 10 minut odcinka, więc spoko. Ty stoisz na tej Ankarze jak ten debil. Weź idź do Icelu na przykład. Konstantynopol zdobyty, oni już są na czerwonym koniu elegancko. Elegancko. Nie, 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 nie chcemy żadnego tego. Chociaż... Nie, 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 nie potrzebny mi ten sojusz z Węgrami. Nie, oni będą mnie tylko ciągnąć i ciągnąć po prostu na dół. O, elegancko, nawet nie wiedziałem, że oni tam idą. Ale pięknie dojechaliśmy, nie? Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Minus 7%. Więc patrzymy tutaj, co się dzieje dalej. Co się dzieje dalej z tym Osmanem? Jak tam wojna z Timurem? Wygrywałem ją na plus 42. Boże kochany, ten Timur, co za debil. Co za debil. Wypowiedział mi wojnę, którą po prostu przegrywa, nie?
Żal. Żal totalny. Ale spoko. My im zabierzemy tę prowincję w Europie. Szkoda, że ta wojna nie będzie tak długo trwała, że mógł to wykorzystać. No niedobrze. Niedobrze się stało, no ale cóż zrobić? Weź idź na ten... Możesz tam iść, czy nie możesz? Nie możesz, bo nie masz nic tam podbite. Więc kolejne traćmy dukaty, kolejne chyba 400 miliardów pożyczek po prostu weźmy, bo mało ich mamy. Chcemy w sumie spoko, nie? Dobra, proszę na to Wilno, weźmy może tutaj ich pociśnijmy, żeby oni znowu nie wbili do nas. Bo to się będzie mijało po prostu z celem, nie? I zrobimy tak, że jak tam wojnę z Osmanem już skończę, to poczekam do tego 1604, zrobię sobie małe cięcie i będziemy od razu cisnąć w tych, prawda, no w tych Liwończyków, nie? No. Spymaster oczywiście zmarł, no Boże, kolejna pożyczka zaraz wchodzi, nie? Nawet nas nie stać, żeby kogokolwiek zatrudnić. Sugla padła. Haleb padł. Haleb nie padł, ale padnie zaraz. Więc tą 34 można sobie elegancko tutaj podprowadzić pod, myślę, Grodno. I w tym momencie myślę, że to jest dobry moment, aby sobie ten sojusz tutaj wykończyć. Weź tutaj jednego typu odwołaj. Czyli weź ten sojusz tutaj sobie straćmy. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. I może wypowiemy sobie wojnę Węgrom. Zobaczmy tutaj, co żeśmy skolonizowali. Skolonizowaliśmy to. I jeszcze tutaj na tym Dalekim Wschodzie myślę, że możemy wypowiedzieć wojnę tym gałganom. Chyba że nie mamy na nich żadnego. No, oczywiście, że nie mamy na nich żadnego. Czy powinniśmy mieć? Oni mają Holy War'a wobec nas, no ale spoko. Tutaj zbudujemy sobie siatkę szpiegowską. I myślę, że na Węgra można iść spokojnie i odzyskać tą prowincję jedną tutaj w Benderze, bo ta nas oczywiście interesuje. Tylko że oni mają z Austrią tutaj sojusz, ale Austria jest w wojnie, czyli nie powinna odpowiedzieć. Czyli jak zakończymy tą wojnę szybciej, ale mają Lamusa 060, Boże kochany, dobrze, że my takiego nie mieliśmy. Odwołaj tego typka oczywiście. Więc zobaczymy sobie, jak tutaj wygląda. Austria oczywiście nie odpowie, ale Breaking Truce jest do kiedy, do kiedy, do kiedy, do kiedy? Tak, bo żeśmy odwali z nimi sojusz. Do 1607. Więc spokojnie, ta wojna prędzej czy później oczywiście nadejdzie. Oni tą wojnę z Timurem już skończyli. Wzięli jakieś tam prowincje. Mają 60 tysięcy wojska, czyli jakoś tam się ogarnęli ze sobą. I pamiętajmy, żeby zatrudnić tego typa tutaj, nie? Bo zapomniałem o nim, że on w ogóle zmarł. Improve Relations weźmy. Dobra. Jeszcze musimy te 2 lata tutaj, rok w sumie wytrzymać. Niecały nawet ten rok chyba będzie. Dokładnie do maja. No, ponad rok, delikatnie ponad rok. Ta jedna 34 tutaj powinna wystarczyć. Jak oni tam przeszli, nie?
Dobra, nie idź tam. Nie idź tam. Weź się tutaj jakoś, chłopie, przetransportuj z powrotem na nasze tereny, bo oni nie wiadomo jakim sposobem tam przeszli. A, tędy jakoś, Boże kochany. Dobra, to weź na Mosul idź. Weź na Mosul idź. Niech tam tą jedną prowincję już okupują, już dobra. Widzę, że będę musiał tutaj gdzieś jeden fort jeszcze po prostu postawić. W tym Glinskaju albo w Jaiku. W Jaiku będzie lepiej, jak go postawię, nie? Zresztą i tak wszędzie stepy, nie? W Jaiku i w Orenburgu trzeba będzie dwa postawić. Nawet żeby oni tak szybko tam po prostu nie przechodzili. Tutaj sobie jakimś tysiącem łażą, to dobrze. Tutaj dwie 34 stoją. To będą 34 mogę w sumie wycofać. Nie, nie będę ich wycofał, bo tu Austriacy widzę idą bardzo pomocny sojusznik. I chłopaki z Rygi jeszcze widzę, że chcą wybuchnąć, więc mogę na tą Rygę ich tutaj podprowadzić od razu, żeby zapobiec temu niechybnemu wydarzeniu. Okej, no fajnie, prowincja się zmienia, religia się zmienia w sumie w prowincji, a nie prowincja w religii, więc bierzemy to na claima i wypowiadamy od razu na to wojnę, nie? Popularna religia, zaraz zobaczymy, co to jest. Wydamy na to wojnę i to jest co? Tolerancja gałganów albo missionary strength. Dobre pytanie. Weźmiemy tolerancję gałganów i bierzemy oczywiście tą wojnę z nimi. Mosul zdobyty, 1603 rok cały czas trwa, więc dawaj teraz na Szam, albo dawaj pociśnij tych gałganów i weź się wycofaj gdzieś tutaj, nie? Albo gdzieś tutaj na przykład. Czyli pociśnij gałganów i na Biga się wycofaj. Ok. I tam sobie elegancko odbudujesz swoje szeregi, bo trzeba być zwartym i gotowym. Elegancko oni bunty wybuchają. 50 tysięcy na tych. Boże kochany, jakie to jest piękne, jak Osman upada, nie? I to w kampanii. No to jest po prostu coś niesamowicie, niesamowicie pięknego. W Rydze wydaje mi się, że możemy już... Możemy tu iść? Możemy. Dobra, dawaj zdobądź tą ich stolicę. Oni tak nie mają z nami żadnych szans, mają 4 razy gorszą technologię od nas. O 4 w sumie poziomy, a nie 4 razy. Ech, dobra, chłopi, tutaj partykulariści, tutaj też chłopi. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, tylko nie ogarnąłem, że oni przejdą przez tych chłopów. No źle. Źle i niedobrze. Trzeba będzie tą wojnę zakończyć przed tym, aż ci chłopi zdobędą nam Konstantynopol, nie? 15 prestiżu daj. O, to wygasnęło, dobrze. Dobrze, jest call for peace, ale to spokojnie. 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 Jeszcze 2-3 miesiące. Ty tam zdobyłeś ten fort jakiś, chłopie, czy już nie? Czy jeszcze nie, w sensie? Minus 35. Weź tutaj... Aha, nie mam artylerii tutaj w ogóle. Spoko. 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 Oni oczywiście weszli tu w środek, kurwa, naszego kraju w ogóle. Nie no, git, nie? Git.
Człowiek zapomniał o jednym forcie i już dupa, nie? Dobra, dawaj ten maj, dawaj ten maj i lecimy, nie? Jest marzec, jest zaraz koniec odcinka, więc myślę, że odcinek się skończy jak wojnę z Osmanem skończymy. Bohemia minus... <laughs> Pewnie, że Bohemia minus 50, co mnie ta Bohemia obchodzi. Dobra, jest april, jest maj, jest koniec trusa, jest cap na militarnych, więc trzeba to ogarnąć. I robimy tak, że bierzemy tutaj wszystko z Krymu. Tutaj wszystko bierzemy z Krymu, to jest dokładnie, to będzie dobry, dobry state, zajebisty nawet state powiem. Agresywna ekspansja, nic. To Adygę też weźmie, wszystko weźmiemy stąd. Ok. I weźmiemy jeszcze, myślę, że Silistrię. Tak. I na pewno bierzemy tak, bierzemy od nich całe hajsy, jakie mają. Na pewno jeszcze moglibyśmy od nich wziąć to może. Gdzie koalicja? Dobra. Więc tak kończymy. Tak tę wojnę kończymy. I jeszcze War Repsy by się przydały. Tak, właśnie, dokładnie w ten sposób tę wojnę kończymy. Teraz i zawsze. Okej, straciliśmy 144 tysiące żołnierza, ale to bardzo, bardzo okej. Redukujemy to. Ciśniemy to. Starczy nam tutaj na to. Jest Years of Separatism minus 10. Oczywiście, że tak. I jeszcze coś zróbmy z tymi militarnymi. No tu mamy przewagę dobrą. Niestety nie możemy nigdzie indziej tego użyć niż... Kurwa, nie wypowiedziałem wojny tym. Co za debil. Może da radę, może ta Austria nie dołączy, może będzie zmęczona tą wojną albo coś. No i co? Kurwa, dołączy. Dobra, poczekamy na następną wojnę z Osmanem. Spokojnie. Poczekamy na następną wojnę z Osmanem, nic się nie stało. Może Czechom będę mógł powiedzieć, bo Austria chyba nie lubi za bardzo. No właśnie. No właśnie. Ale Francja. Ale Francja do nas tutaj przyjdzie, a Francja jest zawsze, zawsze groźna. Zobaczymy jeszcze, ile Francja z ciekawości ma armii. Łe! Powinniśmy ich pocisnąć, nie? Dobra, ale to jest idealny moment na zakończenie tego epizodu, czyli wojna z Osmanem kolejna jest do przodu. Trzeba tutaj ogarnąć jeszcze te forty, żeby oni tutaj sobie nie łazili, czyli Orenburgu muszę zbudować i muszę zbudować w Jaiku, a tymczasem jeszcze spłaćmy sobie wszystkie pożyczki. Dał radę, ale i tak tracimy dukaty w liczbie 17, więc co? Więc dzięki wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym, co nie? Elo.